Raz do roku przychodzi taki dzień, że muszę go zdjąć z półeczki, bo może w tym roku 2 albo 3 razy się na nim przejadę.
Jedziemy, jedziemy.
I historia polega na tym, że w tym roku i tak odbywa się to stosunkowo późno, muszę przyznać. Ten to dopiero ciężki, ojej, ale za to będzie awantura. Chyba się wszyscy zdziwią, a to jest aluminium. No ma Dura-Ace'a oczywiście, ale to nie jest też, no nie wiem, siodełka, nie ma S-Worksa i różnych takich rzeczy. No dobra, to historia jest bardzo prosta. Jak już czułem, że jestem na wylocie w tym specu, chociaż podobno wcale miałem nie wylecieć, ale chyba jeden mail przeważył, nawet wiem jaki. No i już wiedziałem, że będzie wypad, no to przyszedł czas jeszcze skorzystać z ostatniej zniżki pracowniczej. No i tak się składa, że <laughs> no bo ich nikt nie chciał, więc on był za jakieś śmieszne pieniądze.
I wybrałeś najbrzydszy rower z katalogu.
To jest centralnie malowanie pstrąga tęczowego i on tu ma takie mikro, taki naniesiony, no nie wiem jak to nazwać, hologram tego, to taka ryba jest normalnie centralnie tutaj. No i co, no jakieś tam części trochę było i się poskładało. Fajny jest, tylko że on jest mega agresywny. Tutaj zaraz puryści powiedzą, że mam komin na przykład jak debil. No rzeczywiście go mam, bo to jest rama do kryteriów. Jakbym se zrobił tutaj na zero, to bym w ogóle głowę miał między kolanami, nie mówiąc jeszcze o czym, między czym i w ogóle bym nie był w stanie na tym jeździć. Ta rama jest tak sztywna w ogóle, że chyba z miesiąc ustawiałem sobie siodełko przód, tył, góra, dół, żeby w ogóle jakikolwiek komfort tu uzyskać. I na tym rowerze możemy zapomnieć o jakimkolwiek jeździe coffee ride'owej, bo ten rower żyje tylko jak jedzie 37, dlatego na nim jeżdżę 2-3 razy, no bo mówiąc się, do takiej zwykłej jazdy no nie nadaje. Nie no, zakurzył się, no stał tu.
Ale to są łączenia.
To są spawy, tylko to są takie specjalistyczne, tak, bo to aluminium jest. No i nie wiem, możemy wziąć wagę i zobaczymy. Na przykład tarcze są zmienione na galfery świadomie, bo te Dura-Ace'a, które tutaj były, to były te pierwsze takie, te frizy tamte, czy jak to się tam zwało, się nie nadawały. To tak piszczało, że połowa okolicy wiedziała, że ja tutaj dohamowuję do świateł, nie? No, pośmiejemy się wszyscy razem z aluminiowego roweru. Na dętkach, na dętkach. A ten twój ile ważył? Więcej.
No 8,7, 8,6.
Ojej, szosa 8,6. Przecież to wstyd, człowieku, no zobacz. Aluminiowy rower poniżej 8.
No dobra, ściągniemy zaraz rzeczy z mojej i zobaczymy.
Wstyd tam, tak jak w komentarzach piszą. Naprawdę, nie pokazuj. No i tak, no, fajeczka 120, bo niestety 130 już nie jestem aż takim gimnastykiem ani zawodowcem, żeby dać 130. No, kilka gleb przeżył, nic się nie zadziało. Korba tego S-Worksa, BB30 i tu jest jeszcze fajnie ten z Uporto SBB, więc mega sztywny jest. No tylko trzeba przy wymianie łożysk się pilnować, żeby tam nie rozkwasić sobie tego wszystkiego, bo twoja pierwsza wymiana łożysk może być zarówno twoją ostatnią. No i tak, no, kiedyś myślałem jeszcze dać tą kierownicę aero, ale potem jak się okazało, że na szosie wcale tak nie jeżdżę, więc nie mam ciśnienia.
No to łap się za szmatkę i szykuj.
Dobra.